Cześć, tu Bartosz Mazur. Witam Was na moim kanale, gdzie skupiamy się na tuningu samochodów i udzielaniu praktycznych porad dla kierowców. Jeśli chcesz, żeby Twój samochód wyglądał i jeździł lepiej, to dobrze trafiłeś. Subskrybuj, żeby być na bieżąco z nowymi materiałami. A teraz przechodzimy do dzisiejszego tematu.
Aby przetestować przewody okablowania samochodowego, musisz wiedzieć, jak korzystać z multimetru. Potrzebny jest również sam multimetr, cyfrowy lub analogowy, to nie ma znaczenia. Cyfrowy różni się od analogowego jedynie sposobem wskazań. Pierwszy pokazuje wynik pomiaru na wyświetlaczu L C D, podczas gdy drugi pokazuje go za pomocą wskaźnika strzałkowego. Czym jest multimetr? Multimetr to elektryczne urządzenie pomiarowe, które umożliwia pomiar kilku parametrów. Ich minimalny zestaw, napięcie, prąd i opór elektryczny sekcji obwodu. Jest to urządzenie, które zawiera kilka urządzeń w jednej obudowie. Jego nazwa pochodzi od angielskiego multimeter, co dosłownie można przetłumaczyć jako miernik wielokrotny. Wcześniej to połączone urządzenie nazywano testerem lub awometrem. Ta ostatnia nazwa, skrót od słowa amperowoltomierz, moim zdaniem najlepiej oddaje istotę tego urządzenia. Tak więc urządzenie to zazwyczaj łączy w sobie woltomierz, amperomierz i omomierz. Litery D T w nazwie multimetru to skrót od Digital Tester, co oznacza cyfrowy tester. Tak więc multimetr, którego nazwa zaczyna się od D T, będzie wyposażony w cyfrowy wyświetlacz. Zasada pracy ze wszystkimi testerami cyfrowymi jest taka sama. Jeśli więc opanujesz na przykład D T osiemset trzydzieści dwa, będziesz wiedział, jak korzystać z multimetru o dowolnym oznaczeniu zaczynającym się od D T. Poniżej zastanowimy się, jak korzystać z multimetru. Korzystanie z urządzenia, sprawdzenie wyposażenia elektrycznego samochodu jest niemożliwe bez znajomości obsługi multimetru. W tym celu zostanie rozważony na przykładzie niedrogiego i podobnego w działaniu do swoich chińskich odpowiedników multimetru D T osiemset trzydzieści dwa. Ma on dokładność pomiaru wystarczającą do naprawy wyposażenia elektrycznego samochodu, a jego cena detaliczna zwykle nie przekracza stu złotych. Posiada trzy gniazda do podłączenia sond, dolny, ogólny, górny, do pomiaru prądu, środkowy, do pomiaru napięcia i rezystancji. Aby zmierzyć którykolwiek z powyższych parametrów, do urządzenia należy podłączyć dwa przewody sondy, jeden do gniazda ogólnego, drugi do gniazda pomiaru odpowiedniej wartości. Następnie należy wybrać żądany tryb za pomocą przełącznika trybu pracy i sprawdzić wartość parametru. Wyposaż sondę przewodu wspólnego w zacisk. Ta operacja nie jest prosta. Wystarczy założyć krokodylka na trzpień pomiarowy. Jeśli nie trzyma się dobrze, należy ścisnąć jego część szczypcami, aby mocniej przylegał. Jak sprawdzić, czy przewody są zwarte do masy samochodu? Oto Co należy zrobić, aby sprawdzić, czy przewody są zwarte do masy samochodu? Podłącz przewody z sondami do dolnego i środkowego gniazda. Przełącznikiem rodzaju pracy wybierz tryb pomiaru rezystancji nie większej niż dwieście ohmów, oznaczony O M dwieście. Odłączyć napięcie od testowanego obwodu i odłączyć go od odbiorników. Jeśli są to żarówki, można je po prostu wyjąć z gniazd. Zapewnij kontakt jednej sondy z masą samochodu, a drugiej z kolei z przewodami, które mają zostać sprawdzone. Przylutuj igłę do jednej sondy i przebij nią izolację przewodów. Jeśli urządzenie wykaże rezystancję od zera do kilku ohmów, oznacza to, że przewód ma kontakt z masą. W tym samym trybie można sprawdzić obecność lub brak przerwania przewodu. W tym celu należy podłączyć sondę do jego końców. W tym przypadku, w przypadku braku przerwy, wskaźnik powinien pokazywać zero. Odczyt kilkudziesięciu ohmów będzie wskazywał na obecność przerwy lub złego kontaktu w złączu na tym odcinku okablowania. Jeśli obwód jest otwarty, odczyty będą takie same jak w przypadku otwartych sond. Aby wyjaśnić, co powinno pokazywać urządzenie, jeśli badana sekcja obwodu jest nienaruszona, przed badaniem zamknij sondy i spójrz na wskaźnik. W przypadku korzystania z multimetru w trybie omomierza, w celu zbadania okablowania samochodu, nie trzeba zwracać uwagi na biegunowość podłączenia sond. Pomiary napięcia. Urządzenie posiada zakresy pomiarowe wysokiego napięcia, ale nie są one przydatne do naprawy samochodowego sprzętu elektrycznego. Przewody wysokiego napięcia są sprawdzane tylko pod kątem braku wewnętrznych przerw za pomocą omomierza. Inne wysokonapięciowe elementy układu elektrycznego samochodu również nie są sprawdzane za pomocą woltomierza. Jedynie rezystor w suwaku rozdzielacza zapłonu może być sprawdzany za pomocą D T osiemset trzydzieści dwa, ale powinien on być sprawdzany w trybie omomierza. Aby zmierzyć napięcie, podłącz sondy do dolnego i środkowego gniazda z przodu urządzenia. Za pomocą przełącznika znajdującego się w tym samym miejscu wybierz tryb pomiaru napięcia stałego do dwadzieścia voltów, V dwadzieścia. Upewnij się, że sonda przewodu wspólnego D T osiemset trzydzieści dwa styka się z masą samochodu, a druga sonda styka się z częścią okablowania, w której ma zostać przeprowadzony pomiar. Odczytać wskazania z wyświetlacza. Wysokie zakresy pomiarowe napięcia A C są przydatne do testowania okablowania w mieszkaniu. Pomiar natężenia prądu.
Prąd pobierany przez dowolne urządzenie elektryczne w samochodzie. Odłącz obwód zasilania urządzenia elektrycznego. Podłącz sondy do D T osiemset trzydzieści dwa do dolnego i górnego gniazda. Ustaw przełącznik trybu w pozycji pomiaru natężenia prądu na wartość nieco wyższą niż urządzenie może pobierać. Jeśli odbiornik nie jest odbiornikiem o niskim poborze mocy, będzie to tryb A dziesięć. Podłącz D T osiemset trzydzieści dwa do zasilania. Podłącz wspólny przewód testera do przewodu wychodzącego z odbiornika. Podłącz sondę podłączoną do górnego gniazda testera do przewodu zasilającego. Gdy odbiornik jest wyłączony, tester pokaże prąd upływu urządzenia. Po włączeniu wyświetlacz pokaże pobór prądu przez urządzenie. Aby zmierzyć napięcie, wejście testera powinno być podłączone równolegle do sieci pokładowej pojazdu. Aby zmierzyć prąd, wejście testera powinno być podłączone tylko do zasilania lub masy urządzenia elektrycznego. Ponieważ podłączenie multimetru w trybie amperomierza równolegle z siecią pokładową samochodu doprowadzi do zwarcia z nieprzyjemnymi konsekwencjami aż do awarii urządzenia. Nie należy próbować mierzyć prądu pobieranego przez rozrusznik. Jest on kilkadziesiąt razy wyższy niż dopuszczalny dla tego urządzenia. Rezultatem będzie awaria urządzenia. Po co mierzyć napięcie i prąd? W jakim celu mierzy się napięcie i prąd? Określenie wydajności alternatora samochodowego. Jeśli rozrusznik często odmawia uruchomienia silnika, podłącz sondy do dolnego i środkowego gniazda testera. Wybierz tryb pomiaru stałego napięcia do dwadzieścia voltów, V dwadzieścia. Uruchom silnik i ustaw prędkość obrotową wału korbowego na około jeden i dwie dziesiąte tysiąca obr min. Włącz światła drogowe i kilka innych odbiorników, takich jak ogrzewanie tylnej szyby. Zmierzyć napięcie na zaciskach akumulatora. Jeśli wynosi ono nie mniej niż trzynaście przecinek dziewięć voltów i nie więcej niż czternaście przecinek dwa voltów, alternator jest sprawny. Jeśli napięcie nie mieści się w tym zakresie, alternator wymaga naprawy. Określanie prądu upływu. Jeśli po długim postoju rozrusznik samochodu nie zawsze uruchamia silnik, nie jest nierozsądne mierzenie prądu upływu okablowania. W tym celu należy podłączyć sondy do dolnego i górnego gniazda testera, wybrać tryb pomiaru prądu stałego do dziesięć A dziesięć. Po wyłączeniu wszystkich urządzeń elektrycznych należy odłączyć jeden zacisk od akumulatora. W przypadku wybrania i odłączenia zacisku plusowego, należy podłączyć do niego sondę przewodu wspólnego urządzenia, a drugą do zacisku plusowego akumulatora. Odczyty wskaźnika i będą prądem upływu urządzeń elektrycznych. Sprawdzenie poprawności doboru przekroju przewodu do podłączenia dodatkowego sprzętu elektrycznego. W tym celu należy włączyć nowo zainstalowane urządzenie i zmierzyć napięcie zasilania na jego zaciskach. Jeśli przekrój przewodu zasilającego jest mniejszy niż to konieczne, tester pokaże napięcie niższe niż napięcie sieciowe, ponieważ gdy prąd przepływa przez przewód o niewystarczającym przekroju, wystąpi na nim znaczny spadek napięcia, co zmniejszy napięcie zasilania. Można przetestować przewód pod kątem otwartych obwodów, przełączając multimetr w tryb pomiaru napięcia. W tym celu należy przyłożyć napięcie do jednego końca przewodu i zmierzyć je na drugim końcu. Jeśli urządzenie wykaże obecność napięcia na drugim końcu, przewód jest nienaruszony. W podobny sposób można przetestować przewód za pomocą lampy testowej. Sprawność diody w mostku generatora można sprawdzić, przełączając tester w tryb omomierza. W tym celu należy zmierzyć rezystancję diody w kierunku do przodu i do tyłu. Rezystancja dobrej diody w kierunku do przodu powinna być bliska zero. W kierunku wstecznym powinna być bliska nieskończoności. Wysoka rezystancja diody w kierunku do przodu wskazuje na jej uszkodzenie. Niska rezystancja w kierunku wstecznym wskazuje na uszkodzenie. W obu przypadkach należy wymienić diodę. Multimetr w trybie omomierza może sprawdzić integralność szczotek alternatora bez wyjmowania ich z jednostki elektrycznej. Ułatwi to również rozwiązywanie problemów z ogrzewaniem tylnej szyby. A WordPress komentar Hello World.